Sklep obok mnie otworzyli. Z rozmachem, kurwa. Siedem kas, jedna czynna. Wchodzę, a tam co? Oczywiście, jedna czynna. Ludzi w chuj, no ale jest siedem. Wychodzi nasza gwiazda. Idzie, idzie z kawką w stronę kasy. No ale co się okazało, że zapomniała telefonu, a przecież kasy nie otworzy. Bo po co? Na drzwiach napis: zamykać drzwi, sklep klimatyzowany. Jest klimatyzacja? Jest. Włączona? <laughs> Nie. Ogromna kolejka do jednej kasy i siedzi taka. Siedzi taka Kasia i plakietka. Uczę się. Pik, pik, pik. Ej, jaki jest kod na ziemniaki? Telefon. Pik, pik. Trzeba wymienić rolkę. Rolka się skończyła. Wymienia rolkę. Wymienia rolkę. Przez kurwa dziesięć minut wymienia rolkę. No bo przecież tego nie potrafi. Bo ma plakietkę. Uczę się. Nie umie wymieniać rolki. Sklep oczywiście mały, ale te wszystkie babcie wpieprzają się z tymi wózkami do tego sklepu i jeżdżą po tym sklepie. Jeżdżą. Nic się nie da. Ani przejść, ani nic. Jeżdżą tymi wózkami, a w wózku co? Jedno masło. Już, jesteś, doszedłeś, jesteś przy tej kasie, kasuję cię. Pik, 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 pik. <coughs> Mogę być winna grosika?